Dzień dobry. Przestępstwo niealimentacji, czyli uchylanie się od obowiązku alimentacyjnego, o czym stanowi artykuł 209 Kodeksu Karnego. Ustawą z marca 2017 o zmianie m.in. Kodeksu Karnego wprowadzono do porządku prawnego nową definicję przestępstwa uchylania się od płacenia alimentów, przestępstwo niealimentacji. Z aktualnego brzmienia artykułu 209 Kodeksu Karnego obowiązującego od 31 maja 2017 roku wynika, że kto uchyla się od wykonania obowiązku alimentacyjnego określonego co do wysokości orzeczeniem sądowym, ugodą zawartą przed sądem albo innym organem, albo inną umową, jeżeli łączna wysokość powstałych wskutek tej zaległości stanowi równowartość co najmniej 3 świadczeń okresowych, albo jeżeli opóźnienie zaległego świadczenia innego niż okresowe wynosi co najmniej 3 miesiące. Podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do roku. Paragraf 1a stanowi natomiast, że jeżeli sprawca czynu określonego wyżej naraża osobę uprawnioną na niemożność zaspokojenia podstawowych potrzeb życiowych, podlega karze grzywnie, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. Ściganie przestępstwa określonego powyżej następuje na wniosek pokrzywdzonego, organu pomocy społecznej lub organu podejmującego działania wobec dłużnika alimentacyjnego. Paragraf 3 stanowi, że jeżeli pokrzywdzonemu przyznano odpowiednie świadczenia rodzinne albo świadczenia pieniężne wypłacone w przypadku bezskuteczności egzekucji alimentów, ściganie tego przestępstwa odbywa się z urzędu. Nie podlega karze sprawca przestępstwa wyżej określonego, który nie później niż przed upływem 30 dni od dnia pierwszego przesłuchania w charakterze podejrzanego uiścił w całości zaległe alimenty. Nie podlega karze. Paragraf 5 z kolei stanowi, że sąd odstępuje od wymierzenia kary, jeżeli nie później niż przed upływem 30 dni od dnia pierwszego przesłuchania w charakterze podejrzanego sprawca przestępstwa uiścił w całości zaległe alimenty, chyba że wina i społeczna szkodliwość czynu przemawiają przeciwko odstąpieniu od wymierzenia kary. I teraz, co stanowi źródło obowiązku alimentacyjnego? Samoistnym źródłem obowiązku alimentacyjnego pozostaje ustawa, Kodeks rodzinny i opiekuńczy, która w artykułach 128, 132 Między innymi stanowi, że obowiązkiem alimentacyjnym obciąża się krewnych w linii prostej, rodzeństwo, małżonka, przysposabiających i powinowatych w zakresie i kolejności ustalonych w tych przepisach. Jednak aby było można mówić o odpowiedzialności karnej z artykułu 209 Kodeksu Karnego, obowiązek ten musi być skonkretyzowany co do wysokości w orzeczeniu sądowym, albo w ugodzie zawartej przed sądem, albo w ugodzie zawartej przed innym organem, albo też w innej umowie. Penalizowane, czyli karalne, jest zatem uchylanie się od świadczeń określonych co do wysokości, to jest świadczeń pieniężnych, nie zaś wszystkiego rodzaju świadczeń alimentacyjnych. Znamiona przestępstwa niealimentacji. Uchylanie się od obowiązku łożenia na utrzymanie osoby uprawnionej do alimentacji zachodzi wtedy, gdy zobowiązany, mając obiektywną możliwość wykonania ciążącego na nim obowiązku, nie dopełnia tego obowiązku ze złej woli. W pojęciu uchyla się zawarty jest bowiem zawsze negatywny stosunek psychiczny zobowiązanego do świadczenia. Sprawca obowiązku tego nie wypełnia, gdyż go wypełnić nie chce albo lekceważy ten obowiązek. Musi to być więc zachowanie umyślne, w którym wyraża się szczególne nastawienie psychiczne sprawcy. To jest element subiektywny, a z drugiej strony stan uchylania się trwający przez określony dłuższy czas. To jest element obiektywny. Do okoliczności, które wyłączają umyślność w zakresie zaniechania wykonania obowiązku alimentacyjnego, bez wątpienia należy pozbawienie wolności osoby, na której taki obowiązek alimentacyjny spoczywa, o ile w tym okresie nie ma ona możliwości zarobkowania lub innych źródeł majątkowych, z których możliwa byłaby realizacja należności alimentacyjnych. Sprawca przestępstwa niealimentacji może być jedynie osoba, na której ciąży obowiązek alimentacyjny określony co do wysokości, jak wspomniałem, orzeczeniem sądowym, ugodą zawartą przed sądem albo innym organem, albo inną umową. Przepisy dotyczące przestępstwa niealimentacji na mocy wspomnianej wyżej nowelizacji uległy zmianie na korzyść pokrzywdzonego. Wcześniej, aby możliwe było skazanie podejrzanego za to przestępstwo, trzeba było wykazać tak zwaną uporczywość niepłacenia alimentów, co często okazywało się niemożliwe, gdyż wystarczyła mała kwota płacona co jakiś czas na konto uprawnionego do alimentów, żeby przesłanka uporczywości nie była spełniona. I sądy nie mogły wówczas skazać takiej osoby. W wyniku tej poprzedniej definicji przestępstwa wiele postępowań było umarzanych. Obecna definicja z kolei przestępstwa niealimentacji nie zawiera kryterium uporczywości. Obecnie dla bytu przestępstwa z artykułu 209 Kodeksu Karnego konieczne jest, aby łączna wysokość zaległości powstałych wskutek uchylania się od wykonania obowiązku alimentacyjnego stanowiła równowartość co najmniej trzech świadczeń okresowych, albo jeżeli opóźnienie zaległego świadczenia innego niż okresowe wynosi co najmniej 3 miesiące. Przykład. Na sprawcy ciąży obowiązek alimentacyjny ustalony w wysokości 1500 zł miesięcznie, a wpłaca on jedynie po 500 zł miesięcznie. W takiej sytuacji po 5 miesiącach wysokość zaległości będzie wynosiła 5000, tak więc znamiona tego przestępstwa zostaną zrealizowane, gdyż równowartość co najmniej trzech świadczeń okresowych wynosiła w tym przypadku 4,5 tysiąca złotych. W przypadku opóźnienia zaległego świadczenia innego niż okresowe musi ona wynosić co najmniej 3 miesiące. Jest jeszcze kwalifikowana postać przestępstwa niealimentacji, czyli surowszej odpowiedzialności podlega ten, kto uchylając się od wykonania obowiązku alimentacyjnego, o którym była mowa na wstępie, naraża osobę uprawnioną na niemożność zaspokojenia podstawowych potrzeb życiowych. Stanu zagrożenia spowodowanego niepłaceniem alimentów nie niweluje to, że środki na zaspokojenie potrzeb osoba uprawniona na przykład uzyskiwała z funduszu alimentacyjnego czy z ośrodka pomocy społecznej. Zakres podstawowych potrzeb życiowych nie jest pojęciem stałym i niezmiennym, ale zależy od wielu czynników. W orzecznictwie wskazuje się, że zakres pojęcie podstawowe potrzeby życiowe użyte w tym artykule 209 Kodeksu Karnego wyznaczają warunki społeczne, poziom rozwoju gospodarczego, technologicznego, stan świadomości społecznej. Im wyższy jest stopień rozwoju społeczeństwa, przeciętny poziom życia, tym większe i bardziej zróżnicowane są potrzeby uznawane powszechnie za podstawowe. W szczególności staje się niezbędne nie tylko zabezpieczenie każdemu człowiekowi minimum egzystencji w postaci środków przeznaczonych na jego utrzymanie, żywność, odzież i tym podobne, ale również odpowiednie do wieku zapewnienie mu niezbędnego wykształcenia, przygotowania zawodowego, a także możliwości korzystania z dóbr kulturalnych.
Jaki jest wymiar kary za uchylanie się od alimentów? Na gruncie obecnie obowiązujących przepisów za niealimentację grozi kara grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności w tym typie podstawowym do roku. Jeżeli uchylający się od płatności dłużnik alimentacyjny naraża w ten sposób osobę uprawnioną na niemożność zaspokojenia podstawowych potrzeb życiowych, podlega wówczas karze grzywny, ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat 2. Tryb ścigania, czyli w jaki sposób przestępstwo niealimentacji jest ścigane. Otóż uchylanie się od płacenia alimentów co do zasady nie jest tak zwanym przestępstwem ściganym z urzędu przez prokuratora. Ściganie przestępstwa niealimentacji, tego określonego w paragrafie 1 i paragrafie 1a, następuje na wniosek pokrzywdzonego. W praktyce osobą najczęściej zawiadamiającą o przestępstwie niealimentacji jest działający w imieniu małoletniego uprawnionego opiekun prawny, rodzic na przykład, organ pomocy społecznej, MOPS lub organ podejmujący działania wobec dłużnika alimentacyjnego, na przykład komornik prowadzący egzekucję. Prokuratura czy policja nie może zatem skutecznie ścigać dłużnika alimentacyjnego, jeśli uprawniony nie złoży skutecznego zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. O przestępstwie tym można zawiadomić policję osobiście, ustnie, do protokołu na komisariacie policji, co zostanie odnotowane i spisane właśnie w protokole. Pokrzywdzony może również najlepiej listem poleconym takie zawiadomienie złożyć do prokuratury o podejrzeniu popełnienia przestępstwa niealimentacji lub zawiadomienie takie może złożyć na biurze podawczym właśnie w prokuraturze. Tylko w jednym przypadku niealimentacja ścigana jest z urzędu. Dzieje się tak w sytuacji, gdy pokrzywdzonemu przyznano odpowiednie świadczenie rodzinne albo świadczenie pieniężne wypłacano w przypadku bezskuteczności egzekucji alimentów. Zgodnie z przepisami ustawy o pomocy osobom uprawnionym do alimentów, przez bezskuteczność egzekucji rozumie się egzekucję, w wyniku której w okresie ostatnich 2 miesięcy nie wyegzekwowano pełnej należności z tytułu zaległych i bieżących zobowiązań alimentacyjnych. Za bezskuteczną egzekucję uważa się również niemożność wszczęcia lub prowadzenia egzekucji alimentów przeciwko dłużnikowi alimentacyjnemu przebywającemu poza granicami Polski. W szczególności z powodu braku podstawy prawnej do podjęcia czynności zmierzających do wykonania tytułu wykonawczego w miejscu zamieszkania dłużnika, brak możliwości wskazania przez osobę uprawnioną miejsca zamieszkania dłużnika alimentacyjnego za granicą.
Kiedy sprawca przestępstwa niealimentacji uniknie kary? Nie podlega, jak wspomniałem na wstępie, karze sprawca przestępstwa niealimentacyjnego w typie podstawowym, który nie później niż przed upływem 30 dni od dnia pierwszego przesłuchania w charakterze podejrzanego uiści w całości zaległe alimenty. Sąd z kolei może odstąpić od wymierzenia kary, jeżeli nie później niż przed upływem 30 dni od dnia pierwszego przesłuchania w charakterze podejrzanego sprawca przestępstwa niealimentacji w typie tym kwalifikowanym, w tym 1a, czyli gdzie naraził małoletniego na niemożność zaspokajania podstawowych potrzeb życiowych, uiści w całości zaległe alimenty, chyba że wina i społeczna szkodliwość czynu stoją przeciwko temu, czyli mimo wszystko wówczas sąd nie mógłby odstąpić od wymierzenia kary. Warunkiem uniknięcia kary jest zatem, aby sprawca uiścił wszystkie zaległe alimenty w całości i dokonał tego w określonym terminie. Głównym celem ustawy karnej jest zmobilizowanie dłużnika do rzetelnego i terminowego realizowania swoich obowiązków alimentacyjnych. Z tych względów niejako nagradzana jest postawa tych sprawców, którzy przejawiają krytycyzm wobec swojego dotychczasowego postępowania i w odpowiednim czasie naprawią wyrządzoną szkodę. Dziękuję za uwagę.